Cześć, witajcie. Dzisiaj e, będę sobie montował, skręcał myjkę kabinową. E, wybrałem jedną z tańszych. Cena to jest około tysiąc siedemset złotych takiej myjki kabinowej. E, priorytetem przy wyborze tej myjki e, na pewno była jej pojemność, e, też to, że posiada podgrzewanie płynu myjącego, co przy silniejszych zabrudzeniach może być przydatną funkcją, a tym bardziej jeśli chodzi o moczenie rąk. Po prostu nie zawsze moczenie w zimnej wodzie jest fajne i przyjemne, dlatego ten podgrzewacz płynu był też pewnym punktem, który myjka musiała spełniać. Tak, pierwsze co mamy tutaj to jest noga, wspornik tej myjki kabinowej, tak jak tu widzimy. No i tak to wygląda. Popatrzmy, jaką to ma grubość. Popatrzmy, jak to jest pospawane. No, ścianka dwa milimetry, profil zamknięty, pewnie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, nie mierzyłem, ale tak mi na oko to wygląda. Spawu tutaj na przykład nie ma. Spawy są tylko po tej stronie, o tutaj. I to takie, no, są jakieś te spawy. Myślę, że lepiej by było to jeszcze, no przynajmniej w tym miejscu przeszlifować i dospawać dookoła. Tu też można, to jest takie wycięcie, więc to będzie gorzej zalać, ale jest to możliwe. Natomiast no nie jest to bardzo ciężkie urządzenie, nikt potem skakać nie będzie. Powinno to wytrzymać. Względy estetyczne, jeżeli, jeżeli już, to tutaj no, taki spaw, można by to sobie pozalewać jeszcze. Tu widzimy, że jest zalane, pod światło to fajnie widać. Tutaj było szlifowane, ten spaw tu jest zeszlifowany, zaspawane. Tutaj od czoła też. Czyli to się łączyło z elementów, nie było tu nic wyginane. No dobrze, odstawimy sobie tą jedną nogę. E, druga, druga noga. No. Tutaj widzimy cięcie. Cięcie. O, i to, co lubię najbardziej, czyli o takie tutaj farfocle zostawione po cięciu. Widzicie, jak to wygląda? To jest bardzo ostre. Tu jest jakaś rozpórka jeszcze. Jeszcze jeden element yy, konstrukcyjny. Widzicie, jak to wygląda w tym pudełku. Dość solidnie zapakowane, chociaż myślałem, że to będzie dostarczone na palecie jakiejś tam, powiedzmy, a nie tak po prostu tylko yy, w kartonie.
Ok. W tym małym pudełeczku, które przed chwilką wyciągnąłem, znajdują się nasze stopki z dosyć długim gwintem, co jest bardzo przydatne w poziomowaniu takiego urządzenia e, przy jakiejś nierównej podłodze. E, duża możliwość regulacji, tak? Tutaj ten gwint ma około dwudziestu centymetrów, także śmiało możemy się dopasować praktycznie do każdego podłoża. Jak widzicie, urządzenie poskręcane, dosłownie sześć śrubek. Po wyjęciu urządzenia delikatnego z opakowania zauważyłem pewne uszkodzenia. Ten róg, ten róg. Nie wpływa to jako tako na poprawne działanie tego urządzenia. Natomiast, no, tak jak wspomniałem, kartonowe opakowanie, gdzie już widzimy o tutaj takie kurcze wgniotki. To tak jak mówiłem, yy, szkoda, że nie jest to na palecie chociażby jakiś stelaż metalowy, który by chronił te kanty, taka klatka. Po drugie, to nie są moje palce. To jest mokre, tutaj z mokrą ręką dotknięte. Ktoś to dotykał. Czyżby jakiś zwrot i ktoś to przesłał dalej? No cóż, yy, być może jest to, być może jest to co? Nie, może tylko na magazynie ktoś ktoś coś tutaj yy, tak dotykał brudnymi rękami. O. Czekajcie, musimy to otworzyć. O. Hop. No. O, rączki zwiesimy. Pasowałoby tu zrobić jakąś klameczkę, nie? Do podnoszenia. Siteczko, które będzie tu, o tu musi pewnie to być to siteczko zgniecione. Nie można było tego wsadzić ładniej. No tak, e, tak jak wspomniałem, tysiąc siedemset złotych. Być może pojawiły się głosy, no co narzekasz? Chciałeś mieć tanią, to masz tanią. Dobrze, czy ktoś mi zagwarantuje, że taka za dwa i pół tysiąca czy za trzy byłaby, byłaby starannie zapakowana? Byłaby lepiej wykonana? Podejrzewam, że nie. Podejrzewam, że tylko firmy byśmy płacili. Rękawiczki grube, ręka jak się wsadzi do nich, to całkiem, całkiem, e, całkiem w nich jest przyjemnie. O, dobra. Kolejna rzecz, tutaj niespasowana uszczelka.
No, nie wiem, czy to widać. Krzywo docięta uszczelka. No można było staranniej. Można. Tutaj folia. O, na, na tej szybce. Szybka jest. Yy, to jest plastik. Dopóki nie będzie miała kontaktu z rozpuszczalnikiem, to będzie przeźroczysta. Gorzej, kiedy użyjemy sobie jakiegoś rozpuszczalnika i nam zmatowieje. No to trzeba będzie kupić szybkę i wstawić, wyciąć na miarę. Ale to tak już na zaś mówię. No i co my tu mamy? Pistolecik. Tak. Tutaj z taką dyszą plastikową. Tu jest zwykły przewód wpinany na takiej szybkozłączce. Grubym przewodem z tej miski. Tak, tu jest ta miska nasz detergent. Yy. O. Coś, coś tu jeszcze są jakieś elementy, które trzeba będzie yy, wyciągnąć. Yy. To jest cała nasza stacja dowodzenia. Ta puszeczka, no ładnie są dławiki pozakładane. Dosyć yy, dobrze zabezpieczone. Tu jest takim peszlu, nie wiem, jakieś drgania, nie drgania, żeby nam coś tutaj też nie ocierało. Przewód sieciowy jest tutaj, o, schowany z uziemieniem. I tak, no i przewód powietrza. Powietrze wpinamy sobie tutaj osobnym wężem. Jest to taka sama szybkozłączka jak, jak tutaj ta szybkozłączka. To jest takie, no, to się fajnie łączy, ale do wyciągnięcia to musimy to wcisnąć. Docisnąć ten czarny kołnierzyk do tej tutaj korpusu tej złączki i wtedy wyciągamy sobie przewód. To jest dobre, jeśli wpinamy na szybko i zostawiamy bez częstego wypinania. Jeśli chcemy szyb-, częściej wypinać, to raczej mm, lepiej się sprawdzi tradycyjna szybkozłączka pneumatyczna. Ale to jest urządzenie stacjonarne. Jak podepniemy sobie to zasilanie tego powietrza raz, to tak już powinno pewnie zostać i, i nie ma co tego odpinać za często. Przewód to ósemka, także z zewnątrz, wewnątrz pewnie szóstka. Można by na coś grubszego tu sobie założyć. O. Tu widzimy, o, to jest coś pogięte. Tu też te zawiasy. Coś tu było pokombinowane. Klapka się nam nie chce tutaj domknąć. Jest przekoszona. Yy. Także czemu to ma być takie tutaj przekoszone? To ja nie wiem. Będę to prostował. No, aha, sama miska, fajnie, podziałka jest wysokości płynu. Yy, pojemność tej wanienki to jest chyba około piętnaście litrów, z tego co pamiętam. Nie wczyty-, nie wczytywałem się dokładnie. I tutaj mamy, o, zaworek spustowy, możemy sobie, o, zakręcić czy tam odkręcić z pustej wody. Kiedy chcielibyśmy to usunąć, pod spodem możemy umieścić jakąś bańkę pustą, do której zlewalibyśmy te resztki.
Potrzebna to jest pewna kosmetyka, ale to jest do ogarnięcia. Nie będę tutaj w taki sposób się tym przejmował, bo ja to sobie tutaj po naciągam, ponaginam, poprzerabiam po swojemu i to będzie, myślę, że działać. <clears throat> Tam się znajduje ten podgrzewacz. No ale dobrze, zamknijmy tutaj. Spróbujmy zamknąć. O! Widzicie, już zamknąłem. Udało się. Ten wentylator wyciąg- wyciągowy ma za zadanie wyciągnąć tą mgłę, która się nam tu będzie tworzyć podczas mycia. Czyli ten płyn rozdmuchany przez pod wpływem ciśnienia. Musimy to sobie wyciągnąć. I teraz tak. Według mnie takie urządzenie powinno mieć tutaj kołnierz na przykład rurę Spiro F I sto, którą możemy podłączyć do wentylacji. Dlatego, że ja już widziałem pomieszczenia, gdzie takie myjki są używane i czym się potem oddycha. To, że nie mamy tego w środku urządzenia, nie znaczy, że nie mamy tego na, na zewnątrz urządzenia. Niektóre te substancje, te mm, dedykowane płyny, chyba że wodą tylko myjecie, tak? Z jakimś tam płynem do mycia naczyń, jeszcze o ładnym zapachu, to wtedy można się trochę podelektować jakimś tam zapachem fiołków i innych lawend i tak dalej, co kto lubi, jakieś cytrynki. Natomiast tutaj będziecie wdychać chemię, która myślę, że nie raczej naszym płuckom odpowiadać nie będzie. Dlatego dobrze by było, i ja to chcę zrobić, wmontować tutaj, jeśli mi się uda taką redukcję znaleźć, rura F I dziesięć lub F I sto dziesięć, no obojętnie, byle mieć taką redukcję, którą tu mogę w to miejsce wkręcić, w tą kratkę i yy, założyć tą rurę Spiro, podłączyć do wentylacji. <laughs> Zwykły sanitarny, chyba silikon, taki, wiecie, jak się yy, kabiny prysznicowe <laughs> silikonuje. Tak, coś mam wrażenie i to jeszcze nie do końca jakoś tam starannie położony. Może ja mam jakieś uczulenie na, na takie silikonowanie. Można było to lepiej tu zrobić. Tu są takie otworki w tej blaszy, które też myślę, że strzelinki dobrze by było zasylikonować, jeśli już tu coś takiego robimy, a mamy takie wary tu zostawione tego silikonu, by nie można było wziąć na palec i ciap, ciap, te miejsca zaciapać. Fajne opaski, można rozkręcić, wymienić rękawice, jeśli nam się zużyje, pęknie i tak dalej. I skręcić z powrotem, to jest ok. Myjka kabinowa ustawiona. E, zostało tutaj przerobione kilka rzeczy. E, po pierwsze, zostały dodane kółka z przodu skrętne, z hamulcem, z jednej i z drugiej strony. Zostało to przymocowane do oryginalnych stopek. Kolejna rzecz. Przewód taki miałem wewnątrz osiem milimetrów, średnica. Im grubszy, tym lepszy. Przyłącz do tego O. Przyłącz do yy, tej skrzyneczki jest zrobione na szybko złączce. Ja to wymieniłem tutaj yy, na właśnie tą końcówkę taką yy, do tej szybko złączki. Tam była taka wsuwana, ja wam to potem pokażę, jak to wyglądało, albo nie potem, a teraz, bo za chwilę zapomnę. Tak jak wspominałem o tej szybko złączce, o, to raz, że średnica jej wewnątrz to jest sześć milimetrów, to jak podepniecie sobie raz pod to węża, to oczywiście można to potem wypiąć, potem można go wpiąć i tak pewnie kilka razy, natomiast do pewnego momentu, bo potem tam są takie ząbki, ten zatrzask, który się wyrobi i będzie problem. Tutaj możemy sobie to odpinać ile razy chcemy, nie powinno być problemu. Od razu załączy się nam też tutaj, jeśli mamy włączony. O, teraz mamy włączone całą myjkę, wyłączone mamy grzanie. Tu mamy sterownik do podgrzewacza. Ja ustawiłem temperaturę sześćdziesiąt stopni. Jeśli chcemy dogrzewać sobie więcej, to włączamy sobie grzanie. Grzanie. Grzałka po osiągnięciu zadanej temperatury wyłączy się nam sama, przycisk nam zgaśnie, nie będzie podświetlony po prostu, pomimo tego, że będzie włączony. No to jest dość fajne. Spadnie nam temperatura, sam się załączy, sam podgrzewa. Faktycznie grzeje, nagrzewa ten płyn, myje się całkiem przyjemnie w ciepłej wodzie. Sterowanie temperaturą na tym programatorze polega na tym, że wciskamy sobie przycisk set, wybieramy sobie temperaturę tymi przyciskami wyżej, niżej, czy jak chcemy, dajemy przycisk OK i mamy ustawiony ten programator tą zadaną yy, temperaturę. Sprawa powietrza. Wspomniałem o tym, że gruby yy, przewód. Yy, Im grubszy, tym lepszy. Tym bardziej jeśli mamy pewną drogę do przebycia od naszej myjki do kompresora. Yy, Kompresor, ten, który ja mam, to jest dwutłokowy kompresor o pojemności stu litrów i wydajności rzekomo czterysta litrów na minutę, tak deklaruje producent. Nie będę wnikał, czy tyle ma, czy tyle nie ma. Myślę, że nie ma. W moim przypadku ten kompresor daje radę. Mam tutaj dwa takie elementy. Podstawa filtra powietrza. E, zabrudzenie to jest taki osad pyłu, oleju, paliwa. E, zobaczymy, jak ta myjka sobie z tym poradzi. W moim przypadku najczęściej występują takie zabrudzenia, jak również osłona tutaj cylindra. Z zewnątrz jest w miarę, w miarę, nie jest jakoś bardzo mocno zabrudzona, natomiast w środku tu troszeczkę tak też na próbę to wyczyścimy. O, byście też zobaczyli, jak to myje. Sprawdzimy, czy jesteśmy w stanie tą myjką domyć takie rzeczy w miarę do czysta.
Tutaj mam taki przyrząd. Myślę, że nie trzeba omawiać, co to jest. Każdy się domyśli. Tak. Do przecierania szyby. Także to też nie jest problem, że nam zarzuci szybę i będziemy narzekać, że nic nie widzimy. Można się przed tym, yy, można się na to przygotować. Lecimy. No i właśnie, mało co widać, bo nam zachlapało szybę, więc nie problem. I już dalej wszystko widzimy. No i popatrzmy. W sumie, w sumie rzeczy są domyte. Elementy są w miarę umyte.
Całkiem przyzwoicie i przyjemnie. Tu są takie wtopienia od tłumika, także tego nie domyjemy, a to co było brzydkie, taki pył, zostało to umyte. Trociny takie nalepione, zaschnięta żywica, też to w miarę, w miarę można domyć. No i cóż, yy, tak, widzieliście kawałek wycieraczki samochodowej uciętej, żeby można było przeczyścić tą szybę. Także da się tym pracować w miarę przyjemnie i komfortowo, nie pryska po twarzy, podgrzewa wodę i myje. Wiadomo, użyjmy mocniejszej chemii, będzie nam lepiej myło, będziemy używać słabszej chemii, to będzie gorzej. Normalna rzecz. Zobaczymy, jak długo będzie wszystko tutaj działało poprawnie, bez żadnych problemów. Tego aerozolu, tak jak to ktoś nazwał, w tej komorze podczas mycia nie tworzy się w moim przypadku aż tyle. Ten wyciąg daje radę, ale już jest rura Spiro zakupiona z taką rozetą. Przykręcę to do tej myjki, podłączę rurę Spiro, zrobię odciąg dodatkowo i też nie ma problemu najmniejszego. Także urządzenie, jakby powiedzieć, na, nie wiem, punktację na osiem, to takie pięć spokojnie mogę dać. Pomimo tych kilku tutaj drobnostek w postaci jakichś tam zagięć, być może w transporcie, które powstały. No i konstrukcji, która jest troszeczkę cienka ta blacha, no ale coś za coś. Nic tu nie cieknie, jest to szczelne. To jeszcze powiem, bo nie zauważyłem żadnych wycieków. Także tu jest w porządku. Dzięki za uwagę, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Miłego dnia. Do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Na razie, hej, cześć.